Jestem bardzo podekscytowany, bo dzisiaj zapowiada się fantastyczny dzień. Na zaproszenie naszego dużego partnera, marki Ekogwarancja, znajdujemy się na wspaniałym, nowoczesnym obiekcie driveland, Akademia Bezpiecznej Jazdy Tomasza Kuchara, gdzie tu pod okiem legendarnego polskiego kierowcy, ale i towarzyszących mu instruktorów będziemy w ramach takiej integracji naszych zawodników związanych z marką odbywać szkolenia i teoretyczne wykłady, ale przede wszystkim praktyczne jazdy i próbować wydostać się z opresji. Będziemy stawiani w ekstremalnych sytuacjach, będziemy musieli sobie z tym poradzić, z poślizgami, z podsterownością, nadsterownością, z przedziwnymi sytuacjami, symulatorem dachowania, z różnymi fajnymi atrakcjami, które tutaj towarzystwo dla nas przygotowało. Fajnie, bo są również pracownicy i szefostwo marki Ekogwarancja, także jest to też dobra okazja do integracji. Na sam koniec dnia jeszcze czeka nas mała integracja, ognisko, jakieś takie mniej oficjalne sytuacje. No jestem podekscytowany, wszyscy jesteśmy, czekamy, co tu się wydarzy. Myślę, że powinno być mocno.
Bardzo fajne doświadczenie, pokazuje, jak nieraz ułamki sekund, różnica kilku kilometrów na godzinę no ma ogromne znaczenie pomiędzy tym, czy uda się ominąć tą przeszkodę, czy jednak dojdzie do, do zderzenia. No podobnie zresztą jak w walce, nie? No czasem ułamki sekund, milimetry decydują, czy, czy cios wchodzi i jest knockout, czy no jesteśmy całkowicie bezpieczni, tak?
Można było się sprawdzić w takich warunkach, w jakich no, normalnie nie ma możliwości e, na drodze, powiedzmy bez ryzyka. O, bo można by spróbować, ale, ale nie byłoby to zbyt mądre. Prawo jazdy mam dopiero od kwietnia, ale no tą parę tysięcy kilometrów już sobie zrobiłem. Nie czuję się najgorszym kierowcą, ale też nie czuję się jeszcze najlepszym. Wiem, że sporo drogi przede mną. Mam dwadzieścia dziewięć lat. Zdecydowałem się, ponieważ jest mi to prawo jazdy potrzebne do funkcjonowania w życiu w końcu. Kiedyś myślałem, że nie, ale okazuje się teraz, że jednak bez prawa jazdy naprawdę się bardzo męczyłem.
Myślę, że...
Troszeczkę niżej.
Okej.
Dobra.
Bo tak mało tak przyzwyczajony. E, e, e. A to brakuje mi drugiego. Przepraszam, już <laughs> sam to tak.
Młodzi jesteście, czy ktoś z was kiedyś jechał syreną? Nikt nie jechał syreną. Jechałeś syreną? Jechałeś? Czy ktoś z was kiedyś dachował syreną? Jeszcze nie. A ja wam to załatwię dzisiaj.
Rewind selector. Rewind selector. Rewind selector. Rewind selector.
Duże frytki, dwa Big Maci i, i coś dla Daniela.
Nie jest to zbyt naturalna pozycja, co? Nie, Tymek tak śpi. Ksywka nie toperz.
Zaprzeć się nogami też, dopiero rozpiąć pas i zastanowić się, gdzie będziesz przekładał nogi, żeby nie spaść.
Dzięki uprzejmości Ekogwarancji przyjechaliśmy dzisiaj na tor popróbować różne niebezpieczne sytuacje, które mogą się przytrafić na drodze. Mimo złamanej ręki jakoś sobie radzę, są jakieś trudniejsze momenty, ale jest okej. Trzeba próbować jednym słowem. Niedługo wyjmują druty, wracam na salę i robię to, co umiem najlepiej, czyli będę się bił.
Jak się odnaleźć leżąc do góry nogami, jak, jak się uwolnić z tych pasów. Taka dość ciekawa lekcja, przyjemna z pożytecznym. Wszystko na spokojnie, wiem, że to jest tylko symulacja i tutaj się nic nie dzieje. Najlepszy tor to był właśnie ten tor mierzony na czas, tak, czyli dwa okrążenia liczone na czas i dużo zakrętów, hamowania, przyspieszania, tak, po prostu tor wyścigowy.
Zapinamy pasy. Zawsze przed ruszeniem samochodem, zawsze sobie sprawdźcie hamulec, czy możecie wcisnąć do końca, czy noga nie jest przeprostowana, żebyście mieli pełną progresję, jeżeli chodzi o pracę mięśnia. Zielone czterdzieści, śmiało. Na początku dynamicznie, koncentracja wzroku do, do przodu jedziemy. Musisz reagować. Zobaczcie. Ko- kolega przy czterdziestu zrobił pierwszym razem to, co wy przy czterdziestu dziewięciu. Zobaczcie, jaka reakcja. Jeżeli tutaj na wprost i w lewo, po śladach jedziemy.
Jestem dobrym kierowcą i co widać po wynikach wyścigu, jestem bardzo rozsądnym kierowcą. Nie, ale byłem, wydaje mi się, że jednym z lepszych na tych wszystkich poślizgowych. Najszybszy nie byłem, bo jestem, wiadomo, ostrożny.
Tak, znowu wcześniejsza reakcja. Dociskaj hamulec. Zobaczcie, dziewczyny, z jaką siłą uderzyliśmy w kurtynę. Widzieliście to?
Po takim szkoleniu, że widać, że jak jest ślisko, no to ten samochód nie zawsze nas się słucha, tak? Mimo że to są nowoczesne samochody, mają dużo tej elektroniki tak zwanej, no ale przy prędkościach i to, które były tutaj nie za duże, jak jest ślisko, no niestety jest już ciężko.
Nie jest źle. Dobrze, to jeżeli nie jest źle, to powiedzcie mi, jakie by w waszym odczuciu, jaka to mogła być prędkość?
Niewielka.
No ile? Mniej więcej.
trzydzieści nie było, co?
pięć na, pięć na godzinę. Odczuliście to troszkę, prawda? No i teraz to, co na samym wstępie mówiłem, to jest ważne. Właśnie wzrost masy przeciążeniowej, bo to jest bardzo istotne. Okej, uwaga, jedziemy!
Doskonale obrazuje to sytuację, która jest na drogach, więc myślę, że każdy z nas po takim szkoleniu troszeczkę przewartościuje swoje jeżdżenie i zmieni perspektywę myślenia o, o w ogóle o, o prowadzeniu. Ja pierdzielę.
Dobra.
Trzymajcie się.
Gotowi? Spokojnie, nic, nic nie grozi. czterdzieści na godzinę, jedziemy prosto, proszę bardzo.
Gdzie tu jest?
Tu będzie też radar. czterdzieści, troszkę więcej gazu. Troszkę więcej. Musi być reakcja. Spokojnie, spokojnie, hamujemy, hamujemy. I zjeżdżamy sobie.
Brawo, Róża!
czterdzieści, jedziemy tutaj, spokojnie.
Dobrze to zrobiła.
Spokojnie. Wyskoczyła taka kurtyna wodna, ona jest przeszkodą.
Aha, no to...
Eee, oczywiście uderzamy w nią, no bo wiadomo, prędkość już jest...
No. A miałam wyhamować czy co? Przed tą kurtyną całkiem, żeby stanąć?
No, staramy się też oczywiście zapobiegać uderzeniu w przeszkodę.
Ale nie w sensie, że mam wyhamować całkiem przed nią?
Jeżeli, jeżeli wolisz uderzyć w przeszkodę, a wybrać hamowanie.
A nie, to ja nie wiedziałam. Myślałam, że mogę przejechać przez nią.
Tutaj na próbie to jest woda, w rzeczywistości może być naczepa od tira, nie?
No ja wiem, wiem, wiem. Myślałam, że to ma, wiesz, tak wiem,
No, ja wiem.
jak tir nadjeżdżający.
Zabawa zabawą, ale też trzeba...
Okej, czyli zadaniem jest też, żeby wyhamować przed...
Tak.
Generalnie w sportach walki bardzo ważny jest czas reakcji. Musimy reagować na bodźce, które dostarcza nam przeciwnik. No i tutaj poniekąd może być to dla nas pomocne. Ja w ogóle w życiu codziennym zauważam, <laughs> że mam szybszy czas reakcji od innych. E, za kierownicą wydaje mi się, że, że ma to ogromne znaczenie, więc no trochę mamy ułatwienie może pod tym względem. Ale no cała reszta jest do wytrenowania i w ogóle do przewartościowania, myślę.
Zobaczcie, to jest to, co powiedziałem. Hamujemy cały czas. Prawie trzysta sześćdziesiąt.
Nieźle.
Zobaczcie, ile metrów. piętnaście metrów znowu doszło. Ja widziałem dwa kilometry. Wcześniej było czterdzieści siedem, teraz było czterdzieści dziewięć. Widzieliście to?
Ale to jest też zupełnie inna już prędkość, czterdzieści a pięćdziesiąt to jest inna prędkość.
Zobaczcie, dochodzi dziesięć, dochodzi dziesięć metrów więcej, czyli gigantyczny wzrost. Zobaczcie, co się jeszcze stało i co pogorszyło sytuację. Samochód zaczął się obracać, przez co też powoduje dodatkową niestabilność i odbiera kierowcy możliwość reakcji.
To.
Jestem z Warszawy i zawsze jeździłem komunikacją miejską i byłem troszeczkę tym w jakimś sensie zepsuty. Nie, nie czułem, że potrzebuję tego prawa jazdy. Cieszę się, że w ogóle mogłem brać w czymś takim udział, bo jako właśnie bardzo niedoświadczony kierowca jeszcze du- naprawdę dużo nie wiem. Cieszę się z tego, że, że wiem, że dużo nie wiem. Tak jak zawsze się mówi, pycha kroczy przed upadkiem. I myślę, że lepszego momentu nie mogło być właśnie, bo tutaj uzmysłowiłem sobie naprawdę, jak, jak stosunkowo mała prędkość jest dużym zagrożeniem w wielu, wielu momentach na drodze. Kiedy hamować?
Jak już się auto całkiem zaciśnie. Szybko pada.
Marian, pytanie, kiedy, kiedy hamować, to będziesz wiedział kiedy. <laughs>
Wyjdzie w praniu.
Te historie tutaj panowie instruktorzy opowiadali właśnie dużo, jak, jak nawet mała, mała stłuczka, mały wypadek, ale rzeczy, które mamy w samochodzie, czy jakiś telefon, cokolwiek innego, może się stać śmiercionośną bronią, więc to też jest fajne właśnie takie, daje, daje dużo na wyobraźnię. Też bardzo mi się podobały konkurencje, no przede wszystkim wyścig na czas i też jestem zaskoczony, bo jak na to ja i Sebastian Przybysz, jak na to, że mamy dopiero prawa jazdy od, od pół roku, to naprawdę bardzo dobrze nam poszło te zawody, że tak powiem, więc no, całkiem, całkiem przyjemna rzecz.
Zakończyliśmy część szkoleniową na torze. Udało mi się wygrać próbę sportową. Zająłem pierwsze miejsce. Wiadomo, rywalizacja była, zawsze chcę wygrać. Dzisiaj się to udało. Wspaniały dzień, fajne szkolenie. Polecam każdemu spróbować czegoś takiego.